Laudetur Jezus Chrystus. Tak, to tytułem wstępu oczywiście chciałbym przeprosić za to, że nie odpisuję na wszystkie maile, że na Facebooku, na tych też tych różnych komunikatorach nie jestem w stanie nadrobić tego tempa, tych waszych wiadomości. Trochę trudne dla mnie jest to, ale też musiałem się z tym liczyć, że dostaję tyle wiadomości. Ksiądz jest jedynym ratunkiem, ja nie widzę teraz możliwości. Kochani, dziękuję za zaufanie, ale macie mnóstwo kapłanów wierzących, dobrych w swoich parafiach. Jak nie w swojej parafii, to w parafii obok. Wiele rzeczy jest tak oczywistych, na które nie jestem w stanie już odpisywać, ponieważ to wystarczy wpisać w internecie to hasło. I tyle. Nie trzeba mnie o to pytać. Czasami mam zaległości już zbyt duże. Nie jestem w stanie pogodzić tego, że jestem kapłanem pracującym w szkole, w parafii. Obiecałem księdzu biskupowi, że nie zaniedbam swojej parafii. W związku z tym, kiedy mam do wyboru adorację, czyli swój prywatny też rozwój i w międzyczasie oczywiście też to, żeby służyć swojej parafii, grupom młodzieżowym, którym służę, ministrantom i tak dalej, i tak dalej, czy przygotować się do kazania niedzielnego, to muszę wybierać. Nie mogę odpisywać wtedy na maile. Więc ilość obowiązków, które czasami się nakładają, no niestety trochę przytłaczają, więc ja przepraszam. Tak, jest mi głupio, niezręcznie, ale myślę, że to w tę stronę idę. Czyli skupię się na tej mojej parafii, na szkole, którą mam, której uczę trzecie klasy podstawówki. Skupię się na tym nagrywaniu odcinków. Bardzo to lubię. Chyba nawet za bardzo trochę. Na tym się skupię. Jeżeli to komuś pomoże, to będę wdzięczny. Czasami jak się uda, będę odpisywał. Natomiast proszę o morze cierpliwości do mnie. Naprawdę proszę. Macie mnóstwo fajnych, wierzących kapłanów i pamiętajcie o tym. Naprawdę dużo. Zatem przechodzę też dzisiaj. Nie pamiętam, czy zacząłem z przywitaniem Boga, przyznaniem się do wiary, zatem na wszelki wypadek jeszcze raz powiem. Laudetur Jezus Chrystus.
Jezus powiedział, że mamy się do Niego przyznawać. W związku z tym, mówiąc to określenie, czyli niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, przyznaję się do mojej wiary, przyznaję się do Pana Boga. Chciałbym, żeby On też do mnie kiedyś się przyznał. Słowo, do którego dzisiaj się będę odnosił, to jest postać Jana, a także taki bardzo mocny wątek, czyli potęga słowa i jego znaczenie. To jest słowo, które pojawiło się w roku A, czyli w tym, który już zakończyliśmy. Teraz mamy rok B, kiedy to kazanie się pojawi bodajże. I to jest druga niedziela po Narodzeniu Pańskim. Druga niedziela po Narodzeniu Bożym. Zatem tam bardzo mocno wybrzmiała osoba Jana i bardzo mocno wybrzmiało potęga słowa. No to w takim razie przechodzimy już do konkretów. Niezależnie od tego, w jakich czasach przyszło nam żyć, słowo niestety traci na wartości. Kiedyś rycerz, kiedy dama byłaby przy nim znieważona, potrafiłby wszcząć pojedynek za to, że ktoś powiedział tak brzydkie słowo. Dzisiaj przy kobiecie, ale kobiety także potrafią po prostu na prawo, na lewo rzucać przekleństwami, bo to takie niby zabawne. Dla mnie to jest przykre, jako dla młodego człowieka, który nie przeklina, naprawdę, nawet jadąc samochodem. Nie przeklinam, kiedy <laughs> denerwuję się na kierowców. Obiecałem sobie kiedyś, to był taki mój prywatny ślub, niezobowiązujący, ale dla mnie było to ważne, że nigdy w życiu nie będę przeklinał. I chyba udało mi się przez ostatnie 15 lat dotrzymać słowa. No tak. Zatem słowo traci na wartości. Ale kiedyś słyszałem taki slogan, to też ciekawe, że słowo to nie strzała, ale rani głębie. I faktycznie słowem potrafimy wyrządzić krzywdę, ale potrafimy też dać nadzieję, potrafimy zbudować. Bóg, kiedy wypowiadał słowo, stwarzał, tworzył świat. Niech się stanie światłość, niech się stanie woda i tak dalej, niech się zaroją wody. No wiecie, tak? Czyli stworzenie świata, Księga Rodzaju. Czyli Bóg wypowiadając dane słowo, tworzył świat. Zobaczcie, jaką potęgą było słowo. A przecież na początku było słowo. I słowo było u Boga. I Bogiem było słowo. Przez nie nic się nie stało, co się stało. Przecież tak mówi prolog Ewangelii Jana. Kiedyś ksiądz Piotr Pawlukiewicz, świętej pamięci ksiądz Piotr Pawlukiewicz, jeszcze raz proszę, kiedy tego słuchacie, po zakończeniu pomodlić się za księdza Piotra, prosząc o łaskę zbawienia, a jeśli taka jest wola Boża, to być może, żeby został wyniesiony na ołtarze. Bardzo bym tego chciał. Potrzebujemy świętych kapłanów, potrzebujemy wzory świętości. To, że normalny kapłan, który żył w naszych czasach, których wielu znało, może zostać świętym. I teraz ksiądz Piotr Pawlukiewicz podał kiedyś taki bardzo przejmujący przykład pewnego taty, który był fanem piłki nożnej, chodził na wszystkie mecze.
<clears throat> Jego syn, mały synek, tam nie wiem, 5-6 lat mógł mieć, tak szczegółowo nie pamiętam tej historii, to jego synek no, nie popierał tego, co tata robi, nie miał też tych samych pasji, kochał muzykę na tyle, na ile mógł kochać jako ten 5-6-latek, lubił sobie czasami uderzać w klawisze na pianinie, które miał. I tata kiedyś podchmielony przyszedł z meczu. Przyszedł i zobaczył, że no, syn nie lubi piłki, że syn nie chce z nim chodzić na mecze. Zobaczył, że synek czekał kilka godzin na to, aż tata wróci z pracy, czy tam z tego meczu, też bo prawdopodobnie tak to było. I synek już usypiał przy tych klawiszach, uderzał tylko co jakiś czas. Pod wpływem alkoholu tata popatrzył na synka, wzięła w nim taka niechęć do niego za to, że nie lubi tego samego i powiedział do niego: ty pedale. I to jedno słowo przyczyniło się do tego, że synek już po wielu latach nawet nie chciał mieć nic wspólnego z muzyką. Całkowicie zblokował się na tatę. No i Ewangelie niejednokrotnie przecież podkreślają, że Jezusa za każdym razem chcieli podchwycić na słowie. W dzisiejszych czasach jest podobnie. Wystarczy tylko, że tak jak na przykład czy ja, czy ktokolwiek inny nagrywamy jakieś odcinki, czy publicyści, czy dziennikarze i wyjmuje się z kontekstu jakąś bardzo krótką wypowiedź, żeby podchwycić na słowie i tą wiadomością się później robi burza. Że na przykład ten człowiek powiedział to i tamto, a papież Franciszek powiedział to i tamto. Nikt nie wie, jaka była cała wypowiedź, nikt nie wróci do kazania na przykład danego kapłana, nikt nie przesłucha całej wypowiedzi, tylko wielkie oburzenie, ponieważ ktoś wyciął krótką wiadomość. W ten sposób można naprawdę bawić się wszystkim i tak się wypowiada, wycina się te wypowiedzi biskupów, kapłanów, wszystkich po kolei. Jest to bardzo krzywdzące, robi się dużo krzyku naprawdę o nic. Ale tak to wygląda. Nawet nieraz na demotywatorach czy na Facebooku są czasami takie bardzo modne zdjęcie, taka ramka przedzielona na pół, z jednej strony jakieś zdjęcie człowieka bardzo znanego i z drugiej strony jego wypowiedź, rzekomo jego wypowiedź. I też na prawo, na lewo <laughs> każdy później udostępnia. Także ten człowiek powiedział to i tamto. Nic takiego nie powiedział, nic nie wie, ale wszyscy później cytują. Zwolennicy katolicyzmu cytują, że taki człowiek mówił to i tamto. Nie wiem, czy tak powiedział. Musiałbym dojść do źródła, faktycznie przesłuchać i dopiero później móc cytować. No, rekordy, jak już ktoś fajnie to obśmiewa, bo to wtedy lubię taką inteligencję, kiedy na przykład jest zdjęcie Piłsudskiego i obok tekst, na przykład, że za moich czasów nie było problemów z internetem. No tak, <laughs> no tak, tak to po prostu wygląda. Ale takie słowa w dzisiejszych czasach naprawdę tracą na wartości. Słowo już niewiele znaczy. Prosty przykład, miłość. Każdy będzie mówił, że kocha drugiego człowieka, ale za tym nie kryją się konkrety. Ewangeliczna miłość, czyli to, co zaproponował nam Jezus, to jest rezygnowanie z siebie Aż po ofiarę z własnego życia nawet. Czyli tak bardzo pragnę dobra dla drugiego człowieka, że nie liczę się ja, a liczy się ten drugi człowiek. Święty Paweł bardzo mocno to podkreślał. Jest takie bardzo fajne czytanie, które pokazuje zestawienie miłości Jezusa do Kościoła i tak powinna wyglądać miłość małżonków do siebie. Czyli wchodząc w małżeństwo, moją pierwszą motywacją nie powinno być to, że mi będzie łatwiej, a łatwiej będzie temu drugiemu człowiekowi ze mną. Bardzo rzadko ktoś tak myśli. Zazwyczaj jest tak, żeby jakoś było mi łatwiej. A zobaczcie, jakie uporządkowane myślenie. Czyli żeby temu drugiemu człowiekowi było łatwiej. Wchodząc w związek małżeński, decyduję się na to, że ja chcę się uświęcić w tym związku i pomóc drugiemu człowiekowi się zbawić. Czyli będę zachęcał go do modlitwy, będę próbował pomagać temu człowiekowi, będę żył dla niego. Jak ktoś na przykład ma kryzys, przestaje chodzić do kościoła, czy w ogóle nie chodzi, to nieustannie będę się modlił za tego człowieka. Czyli zobaczcie, jakie wielkie zobowiązania. I to faktycznie mogę powiedzieć, tak, miłość. Ale jeżeli ktoś liczy się tylko z własnym egoizmem, jeżeli ma mi być dobrze, jeżeli dla mnie liczy się tylko seksualność, jeżeli nie mają znaczenia żadne wielkie słowa, a tylko wiecie, ten cały syf, ja będę gadał tylko, że kocham, że kocham, że kocham, ale za tym się nic nie kryje, no to jest tylko słowo. I takich słów jest mnóstwo. Na przykład takie słowo bardzo modne, tolerancja i wolność. Zazwyczaj w zestawieniu idzie wolność. Wszędzie się nam wolność odbiera i tolerancja. Ja nie ukrywam, że ja, który zwracam uwagę na słowa, dużo bardziej wolałbym być akceptowany przez ludzi niż tolerowany. No bo tolerancja to jest to, że wiesz, w sumie ciebie nie lubię, mam cię gdzieś, no ale jak już musisz przy mnie żyć, to sobie żyj. No to nie chcę być tolerowany. Wolałbym być akceptowany. No a też po tych wszystkich, wiecie, strajkach, które miały miejsce, odczuwam trochę taki też wzrok ludzi na sobie. Czyli idę w sutannie ulicą i coś tam pękło w narodzie. I ci ludzie patrzą na mnie i jakby móc to nazwać, ten wzrok ludzi, to bym mniej więcej powiedział coś takiego, że jakim prawem ty chodzisz po ulicy? Nie? Coś takiego we wzroku tych ludzi widać. Znaczy nie dziwię się, no bo tylko 20% społeczeństwa to są katolicy, reszta nie ma nic wspólnego z wiarą i Bogiem, choć uwaga, też rzucają takie słowa, ale ja wierzę. Dziękuję. Nie mam więcej pytań. Kiedyś taki bardzo fajny film widziałem i polecam wam obejrzeć. Tytuł Jak Bóg da. Lekarz, bardzo postępowy, tolerancyjny jest pokazane, to chyba włoski film był, czyli szczyci się tym właśnie, że Że żyje w taki sposób, że nie ma... Bardzo ważne było to, jest człowiekiem niewierzącym, jest człowiekiem postępowym, nie chce mieć nic wspólnego z Kościołem katolickim. Ma syna, który jest dorastającym człowiekiem i widzi przez okno, jak do jego syna przyjeżdża jakiś chłopak na skuterze, zabiera go gdzieś i tak co jakiś czas wspólnie wyjeżdżają. I ojciec, jako człowiek wyjątkowo postępowy i tolerancyjny, bardzo się cieszy, ponieważ domyśla się, że syn jest, uwaga, gejem. I w pracy przygotowuje cały scenariusz, mówi wszystkim, że on jest tak tolerancyjny, że nawet ma syna geja i mu to nie przeszkadza, bo jest tak tolerancyjny i za każdym razem to powtarza. Nawet próbuje swoją rodzinę do tego przygotować. Tam jeszcze była siostra i bodajże jego żona. No i mówi, że słuchajcie, pamiętajcie, jakby kiedyś nam o tym powiedział, ja już wiem, wy jeszcze nie wiecie, musicie dać mu czas, ale jakby powiedział, pamiętajcie, mamy być tolerancyjni, mamy akceptować to wszystko i tak dalej, i tak dalej, bo przecież jesteśmy postępowi i nowocześni. I syn powiedział rodzicom, że chciałby z nimi o czymś bardzo poważnie porozmawiać. Bardzo poważnie. Ojciec oczywiście zacierał ręce, że wreszcie będzie mógł pokazać, jaki jest tolerancyjny. Posadził całą rodzinę na kanapie, syn usiadł naprzeciwko nich i w pewnym momencie syn mówi: tato, mamo, chciałem wam powiedzieć bardzo ważną rzecz, bo ja idę do seminarium. <laughs> I się zakończyło. Tata się zdenerwował, skończyła się cała tolerancja, mówi: po moim trupie nigdy do czegoś takiego nie pozwolę. I zaczął oskarżać kapłana tamtejszego, na którego, jak się okazało, na spotkania jeździł grupy młodzieżowej z tym kolegą, z tym skuterem. Czyli zaczął księdza oskarżać, zaczął synowi po prostu utrudniać całkowicie życie. Tu skończyła się tolerancja, tu skończyła się ta postępowość. Czyli zobaczcie, jakie to jest wybiórcze. Nie? I dzisiejszy świat faktycznie idzie w tę stronę. Polecam obejrzeć bardzo dobry film. Bardzo dobry film. I faktycznie też później widać tę zmianę ojca, który zrozumiał pewne rzeczy. Nie chcę za dużo spoilerować, ale obejrzyjcie, błagam. Tytuł jeszcze raz, Jak Bóg da. Mamy także postać Jana w tym zestawieniu. Jan Chrzciciel, który nie bał się mówić konkretnie, który był tak mocnym człowiekiem, że potrafił zwrócić uwagę, potrafił, nawet władcy nieraz go słuchali, tak, bo wiedział, że mówi, nie wolno ci być Herodiadą. I pomimo tego, że czuli lęk przed nim, wiedzieli, że ma rację w tym wszystkim. Nawet Jezus powiedział, nie było większego od Jana na ziemi. Do tego stopnia. Jan był konsekwentny. Był konsekwentny aż do śmierci, szanował słowo, które wypowiadał. Sam zresztą przecież, kiedy do niego podchodzili, pytali, kim on jest, kim jesteś, Janie Chrzcicielu? I on mówi, ja nie jestem godzien w ogóle rzemyka u sandałów rozwiązać w porównaniu do tego, który po mnie przyjdzie. Ja jestem nikim. Jestem głosem wołającym na pustyni i tak dalej. Prostujcie ścieżki Panu. Czyli cały czas gdzieś to słowo się przebija. I zobaczcie, jak wielką odpowiedzialność mamy za słowo.
Jak wielką odpowiedzialność. Współczesne media tego nie są w stanie pojąć. Niestety wojna na słowo potrafi zniszczyć wszystko. Kto się później będzie doszukiwał? No kto? Kto będzie sprawdzał, czy ten człowiek faktycznie tak powiedział? Żyjemy w takim tempie, że nie ma na to czasu. I rodzice bardzo często też robią taką krzywdę swoim dzieciom. Czyli na przykład proste, takie życiowe przykłady. Nie kłóćcie się, a dzieci widzą, że sami się kłócą. Powiedzmy niektórzy, powiedzmy bardziej, tacy trochę wierzący bym powiedział, no idźcie do spowiedzi, a sami nie chodzą, prawda? I dzieci to wszystko obserwują. Słyszą tylko słowa, które absolutnie nic nie wnoszą. Rodzice, którzy zapisują dzieci do pierwszej komunii świętej, też przecież mówią, tak? Słyszą od kapłana, masz chodzić w każdą niedzielę na mszę świętą, a widzą, że przecież rodzice obgadują kapłanów, że nie chodzą do kościoła, że non stop gadają, że ci księża to tacy, siacy, owacy i tak dalej, i tak dalej. I dzieci też uczą się poprzez takie słowo. Pamiętam kiedyś takie doświadczenie, kiedy jedno dziecko powiedziało mi, to jakiś czas temu chyba było nawet, powiedziało mi taką przykrą rzecz, ponieważ rodzic powiedział dziecku, słuchaj, pamiętaj, masz siedzieć tam cicho na tych lekcjach religii, ale nie przejmuj się tam za specjalnie, nie musisz tej pracy domowej odrabiać, tych modlitw to się nie ucz, bo ksiądz i tak cię przepuści przecież do tej komunii świętej, a to wierzę to tylko na ten jeden rok. Później już będziesz miał z głowy, już przestaniemy w ogóle dbać o takie rzeczy. No jak dziecko usłyszało taką rzecz od taty, no to jak ono ma się w tym wszystkim odnaleźć? Że to wszystko nieważne. Skup się na innych ważniejszych rzeczach. O, dokładnie takie zdanie padło. Skup się na innych ważniejszych rzeczach. Najnowsze badania w ogóle pokazują, że ci młodzi ludzie, którzy są wychowywani w taki sposób, że tylko 20% tych młodych ludzi ufa swoim rodzicom. Tylko 20%. Zatem rodzice, brawo, dopięliście swego. Straciliśmy kolejne pokolenie. Bardziej ufają swoim rówieśnikom. 80% tam. Swoim rówieśnikom. Czyli kolega z klasy jest większym autorytetem niż rodzic. Niesamowite. Zatem, kochani, taki fajny apel. Więcej niewiary, więcej niszczenia drugiego człowieka, więcej obgadywania, więcej dewastacji kościołów, więcej oczerniania księży w internecie, więcej obgadywania, więcej hipokryzji. To na pewno doprowadzi do czegoś dobrego. Słowa uczą, bardzo uczą, a przykłady pociągają.
I wy już daliście przykład dorosłości, odpowiedzialności za słowo, daliście przykład konsekwencji wypowiadanych słów, hipokryzji. Jestem wam wdzięczny. A tych, którzy słuchali tego odcinka, proszę, żeby wysłali ten odcinek, link do różnych znajomych, którzy są dalej od Pana Boga, którzy nie praktykują, którzy pogubili się w swojej wierze, gdzie macie trochę dość, że ktoś właśnie myśli w podobny sposób. Tylko oczywiście jak zobaczą, że to ksiądz mówi, to na pewno nie będą chcieli obejrzeć, więc poproście ich tylko o to, aby obejrzeli do końca. Bardzo was o to proszę. Ciekaw jestem ich reakcji. Jak się rzucą nad, wiecie, łapki wszędzie w dół, komentarze negatywne, że ksiądz życia nie zna, że to wszystko przez Kościół i tak dalej, i tak dalej. No, mam nadzieję, że podnazywałem kilka rzeczy po imieniu. Zatem, kochani, zacznijcie ciężką pracę, bo chrześcijaństwo to ciężka praca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.